Miłe złego początki. Felietony Saszy Tomaszewskiego czyta autor.
Jedziemy. Takie sytuacje. Koncert w stolicy, w samym jej centrum, które ustanowił Józef Stalin. Będziemy grali zdegenerowaną muzykę w samym środku zaśmierdłego komunistycznego oddechu. Wyjeżdżamy z Łodzi, rozmawiamy, śmiejemy się i uzupełniamy organizmy płynami. W pewnym momencie dostaję SMS-a od znanego dziennikarza znanej ogólnopolskiej rozgłośni z zapytaniem, czy on i jego kolega mogą znaleźć się na liście gości, co przekłada się na to, że mogą wejść za darmo, tudzież za friko. Tak, możecie, odpowiadam zgodnie z prawdą, chociaż nie do końca wierzę w to, co przed chwilą usłyszałem w słuchawce telefonu, ponieważ bilet nie kosztuje 300 zł, ale 15. Maciek Cieślak, muzyk m.in. zespołu Ścianka, wystąpił ostatnio w Łodzi z mało znanym jeszcze zespołem Babadag. Wystąpił w klubie, w którym stoję za barem, ale czasami też zdarza mi się stać przed barem. Powiedziałem, że mam dla niego naszą nową płytę, czyli Diamenty, i mu ją wręczyłem. Maciek chwilę się zastanowił i powiedział, że nie to, że nie przyjmuje prezentów, ale jednak chciałby za nią zapłacić, bo tak będzie najlepiej. Stwierdziłem, że Maciek jest ostatnim Mohikaninem i należy zamknąć go w rezerwacie po to, żeby go chronić. Inaczej rzecz się ma z niektórymi znajomymi, którym trudno wytłumaczyć, że cena płyty nie podlega negocjacji i nie ma sensu targowanie się o 10 czy o 5 złotych. Ciężko im też wytłumaczyć, że pula płyt, które mamy do rozdania, nie jest workiem bez dna. Poza tym, jeśli są naszymi znajomymi i jeśli chcą płytę, to bez mrugnięcia okiem powinni za nią zapłacić. Tak, zapłacić. Nie bójmy się tego słowa. Płyta jest wynikiem długiego i żmudnego okresu pracy. Jeśli ktoś nie chce wynagrodzenia za swoją pracę, to jego sprawa. My chcemy. Na ubiegłorocznym festiwalu Sound Edit wystąpił m.in. zespół Public Image Limited ze swoim frontmanem Johnem Lydonem. Miałem okazję wejść na ten koncert jako gość, czyli za darmo. Z premedytacją nie skorzystałem z tej okazji, choć w tamtym okresie nie śmierdziałem pieniędzmi. Normalnie zapłaciłem za bilet sumę dla mnie niemałą. Dlaczego? Bo lubię ten zespół i chcę, żeby dopóki będą mieli siłę, grali koncerty i nagrywali płyty. Czy jest w tym coś skomplikowanego? Nie sądzę.
Przed jednym z koncertów w pewnym klubie wysłaliśmy plakaty, które mają promować koncert i jednocześnie płytę Diamenty. Klub nie zgodził się na ich rozwieszenie, twierdząc, że są seksistowskie. Co jest złego w dwóch nagich kobiecych piersiach? Nie wiem, ale widocznie coś jest. Może już wkrótce każdy posiadający siusiaka będzie mógł być z miejsca oskarżony o seksizm, jeśli nie o gwałt. Ostatnio Telewizja Polska powtórzyła spektakl Kazimierza Kutza Kolacja na cztery ręce. Rzecz dotyczy fikcyjnego spotkania przy suto zastawionym stole dwóch kompozytorów. Jana Sebastiana Bacha, granego przez Janusza Gajosa, i Jerzego Fryderyka Händla, granego przez Romana Wilhelmiego. Kompozytorzy ostro dyskutują, rzucają sobie niewybredne uwagi, są ironiczni, czasami kpiarscy, kłócą się, ale też z drugiej strony podziwiają siebie za to, co osiągnęli, jedząc przy tym wykwintne dania i popijając znakomitymi trunkami. Doskonały i barwny dyskurs między muzyką komercyjną, czyli Händlem, a muzyką niezależną, czyli Bachem. Bo czy jedna istnieje bez drugiej? Dawno temu, choć już za kadencji Psychocukra, w jednym z łódzkich klubów podszedł do mnie młody, pijany jegomość i całkiem poważnie dał mi radę, żebym nauczył się grać na gitarze. Widziałem go wcześniej w sali prób, którą dzieliliśmy jeszcze z kilkoma zespołami, jak usilnie, lecz bez oczekiwanego efektu próbował przepoczwarzyć się w Steve'a Vaia lub innego Joe Satrianiego. Parsknąłem śmiechem i obserwowałem, jak kolega ów staje się czerwony, a później purpurowy. Nie powiem, dało mi to ogromną satysfakcję. Nigdy już go później nie widziałem. Ot takie sytuacje.